Witam Państwa, dzień dobry, tu kanał W Rzeczy Samej, a to program Cóż tam, panie w polityce. Otóż, proszę Państwa, dzisiaj chciałem zacząć od informacji, którą podała izraelska gazeta Times of Israel 13 marca ubiegłego miesiąca. I na podstawie tej informacji chciałem rozwinąć temat roszczeń żydowskich wobec Polski, wobec majątków Polaków. Otóż jeszcze raz, 13 marca izraelska gazeta Times of Israel cytowała Gideona Taylora, szefa tak zwanej Claims Conference, to jest organizacji, która w 1951 roku wynegocjowała od Niemiec olbrzymie, miliardowe odszkodowania dla ocalałych z Holokaustu i do dziś co roku wydusza od Niemców kilka miliardów dolarów właśnie przeznaczonych na ten cel, dla odszkodowania dla ocalałych z Holokaustu. Gideon, który stoi również na czele Światowej Organizacji Restytucji Mienia Żydowskiego, powiedział, że stara się pozyskać dodatkowe pakiety odszkodowawcze od kilku krajów i przedsiębiorstw, które, cytuję, współpracowały przy deportacji Żydów i że problem dotyczy głównie byłych krajów komunistycznych w Europie Wschodniej, takich jak Polska. Koniec cytatu. Przypomnijmy też, że rok temu niejaki Stuart Eisenstadt oświadczył, cytuję, starania na rzecz restytucji mienia potomków tych, którzy przeżyli Holokaust i których mienie zostało skradzione, nabierają wiatru w żagle. Restytucja kilkadziesiąt lat po tym, kiedy rabunek mienia ma miejsce, będzie prowadzona. Nieważne, ile to zajmie czasu. Nie będzie przedawnienia w rozliczaniu sprawców tych niegodziwych czynów nawet za 100 lat. Niegodziwe czyny to oczywiście w pojęciu Gideona Taylora przywłaszczenie sobie przez Polaków mienia pożydowskiego. A Stuart Eisenstadt, podobnie jak Gideon Taylor, to nie byle kto.
Pełnił wysokie funkcje w poprzednich administracjach Stanów Zjednoczonych. Jest właścicielem prominentnej kancelarii prawnej, która w przeszłości odzyskała dla Żydów, w cudzysłowie odzyskała dla Żydów majątki pożydowskie, między innymi w Szwajcarii. I jest autorem słów, i tutaj znowu cytuję, a jest to cytat dla sprawy niezwykle ważny. Jest rzeczą wysoce niemoralną, że rząd USA nie poparł żydowskich roszczeń wtedy, kiedy Polska przystępowała do NATO i do Unii Europejskiej. Eisenstadt jest też prezesem organizacji zwanej Freedom House, która w swoim raporcie pisała kiedyś: rząd polski osłabia głosy przeciwstawiające się narracji historycznej, która pomija udział Polaków w zbrodniach okresu II wojny światowej. Wracając do Gideona Taylora i do jego wypowiedzi dla Times of Israel. W tej wypowiedzi biadolił: oprócz pomocy dla szybko kurczącej się liczby żyjących ocalałych, Claims Conference rozdziela fundusze na edukację o Holokauście i później kontynuuje: stoimy w obliczu ogromnych wyzwań. Wiedza na temat Holokaustu jest coraz mniejsza, zwłaszcza że wśród młodszych pokoleń. I przy tej okazji dla Times of Israel przytoczył wyniku niedawnego przeprowadzonego przez Claims Conference sondażu, według którego młodzież nie wie, że zamordowano 6 milionów Żydów, że w ogóle był Holokaust i nie potrafi wymienić nazwy żadnego obozu koncentracyjnego. Według Gideona Taylora narasta w świecie antysemityzm, a antysemici wykorzystują zaawansowane narzędzia i tutaj mówi na przykład: internet przerodził się w megafon do głoszenia kłamstw i teorii spiskowej, a sztuczna inteligencja ułatwia wytwarzanie fejków, które są w stanie udowodnić każdą dezinformację. Czyli proszę Państwa, według Gideona Taylora mamy do czynienia w tej chwili z dwoma zjawiskami. Po pierwsze, trzeba szybko odzyskać majątki pożydowskie, a po drugie, potrzebne nam są pieniądze na prowadzenie nowej kampanii, która by terroryzowała potencjalnych właśnie osoby czy państwa, które mają spłacić majątki, terroryzowała tym, że są antysemickie.
I tak według Gideona Taylora po 7 października, to jest po ataku Hamasu na Izrael, nasiliły się na świecie ataki na Żydów. Przeciwnicy Izraela atakują pamięć o Holokauście. Próbują snuć paralele między działaniami militarnymi Izraela, przypomnijmy, zbrodniczymi działaniami, a nazistowską kampanią eksterminacji narodu żydowskiego. I tutaj cytuję Gideona. Przez lata skupialiśmy się na tych, którzy negowali Holokaust. Twierdzili, że nigdy nie miał miejsca. Dzisiaj mamy do czynienia z nowym zjawiskiem, zniekształcaniem, a nawet inwersją Holokaustu, czyli mówieniem, że to, co Izrael robi w Gazie, jest podobne do tego, co robili naziści. Dla przeciwdziałania temu Claims Conference zainwestowała w nowe, kosztowne, z akcentem na kosztowne projekty edukacyjne, filmy o holokaustowej tematyce, współpracę z influencerami w internecie i w sztuczną inteligencję zainwestowała. Gideon wygadał się też dla Times of Israel, że finansowanie ma pochodzić z Niemiec oraz rządów i instytucji europejskich, które ponoszą winę za Holokaust. W tym miejscu przypomnijmy też, że deklaracja terezińska, która stworzyła podwaliny pod ustawę 447, także mówi o dostarczeniu środków na edukację o Holokauście. Czyli krótko mówiąc, pieniądze, które Gideon Taylor i Stuart Eizenstat zamierzają wydobyć między innymi od Polaków, mają pochodzić na taką tą nową działalność żydowską, organizacji żydowskich, to znaczy na edukację o Holokauście. Odpowiedź na pytanie, co Gideon ma na myśli, jest o tyle łatwa, gdy przypomnimy, że akcję wyłudzania odszkodowań od Polski zawsze wyprzedzają alarmujące raporty o wzroście antysemityzmu w Polsce. Dowodów na taką wielokrotnie przećwiczoną i skuteczną metodę swoiste przygotowanie artyleryjskie jest co niemiara. Także dzisiaj. I tutaj zacytuję zdanie, które odczytała z kartki minister czy ministra Barbara Nowacka. Na terenie okupowanym przez Niemcy polscy naziści zbudowali obozy, które były obozami pracy, a potem stały się obozami masowej zagłady. To są słowa polskiej minister oświaty. Także Gazeta Wyborcza w ostatnich dniach wywiad z żydowską socjolożką zatytułowała tak: Atak Hamasu 7 października był pełen cytatów z polskich pogromów Żydów i zagłady. Innymi słowy, 7 października, czy 7 października, to znaczy data ataku Hamasu na Izrael, to jest jedna wielka antysemicka zbrodnia ze strony tych, którzy potępili Izrael za mordowanie palestyńskich dzieci. Jeszcze inna napaść na Polskę, jeszcze inna wypowiedź mieszcząca się właśnie w tej polityce, nowej polityce Gideona Taylora i Stuarta Eisenstadta. W rocznicę wyzwolenia obozu Auschwitz były prezydent Izraela podczas konferencji poświęconej rosnącemu w Europie antysemityzmowi, uderzając pięścią w stół, powiedział: zostaliśmy tu wyrżnięci również przez Polaków. A na torach prowadzących do bramy obozu Auschwitz pojawiła się plansza z napisem: to jest polski obóz koncentracyjny. Oczywiście nie muszę dodawać, kto tę planszę tam postawił. Ferowanie oskarżeń o antysemityzm Polaków jest dzieci niełatwe, bo to Żydzi ustalają, co jest antysemityzmem, a co nie jest. Kuriozalnych i groteskowych definicji antysemityzmu wytworzyli co niemara i wytwarzają, co dzień wytwarzają coraz nowe definicje. Antysemityzm jest nie tylko sprzeciwianie się żydowskim roszczeniom, ale hasło Bóg, honor, ojczyzna. Mówienie o skorumpowanych sitwach u władzy, użycie lub pominięcie wyrazu Żyd, mówienie o bandytach z UB, pogląd, że w marcu 1968 roku, że nie w marcu 1968 roku, lecz w czasach Bermana była kulminacja terroru i zbrodni. Antysemitą można zostać, jeżeli twój dziadek nie był w KPP. Według prasy żydowskiej dla Polaków w Polsce, w zdecydowanej większości pomoc, której udzieliła Żydom chociażby rodzina Ulmów, nie była dyktowana altruizmem, ale chciwością polskich antysemitów. To jest cytat z Gazety Wyborczej. A gdy na podorędziu nie ma przestępstwa właśnie mowy nienawiści, to pojawia się doktor Bilewicz z tezą o istnieniu antysemityzmu wtórnego. I tutaj przypomnę, czy przytoczę właśnie to naukowe odkrycie doktora Bilewicza. Kto się wypiera, kto neguje swoją odpowiedzialność za wiekowe prześladowania Żydów i za ich prześladowania najnowsze, kto zaprzecza, że jest winny i że jest antysemitą, ten jest antysemitą wtórnym.
W taki modus operandi wpisuje się też sondaż, niedawno przeprowadzony sondaż Uniwersytetu Hebrajskiego w Tel Awiwie. 54% Izraelczyków uważa, że Polacy, według tego sondażu, że Polacy są dokładnie w takim samym stopniu odpowiedzialni za Holokaust jak Niemcy. Tylko 8% sondażowanych sądzi, że Polacy też byli ofiarami. I według tego sondażu najmniej antysemickim krajem na świecie są Niemcy, a najbardziej antysemickim krajem na świecie jest Francja, a na drugim miejscu Polska. Czyli innymi słowy, antysemitą jest potencjalnie każdy. Definicję antysemityzmu rozszerza się tak szeroko, żeby można było pod nią podciągnąć wszystko, a nalepkę antysemita przykleić każdemu, kto zagraża interesom Żydów. I jeszcze jedno, gdyby nie było wyczarowanego przez nich, przez Żydów antysemityzmu, musieliby się wziąć za jakąś uczciwą robotę, co byłoby dla nich prawdziwą tragedią. Wszak z akcji polowania na polskich antysemitów czerpią ogromne zyski i nie ma tutaj miejsca na przytaczanie, jakie są to zyski, ale chodzi o to, że rządy, i to wszystkie rządy w Polsce po 1989 roku, organizacjom, pozarządowym, które polują na polskich antysemitów, przyznają rokrocznie granty i dofinansowania no, na ogromne sumy. Nasi politycy deklarują całkowitą eliminację antysemityzmu Polaków, ale Żydów to nie cieszy, bo antysemitów potrzebują. Między innymi dlatego, żeby na akcji grillowania antysemitów zarabiać. Do łbów naszych polityków nie dociera, że Żydzi nieprzerwanie szukają zwady z Polakami, że przypisywaniem Polakom miana antysemita to środek nacisku w negocjacjach biznesowych dotyczących mienia pożydowskiego, że nalepka antysemita czy nalepkę antysemita przyklejają każdemu, kto nie płaci, mało płaci lub zagraża ich finansowym interesom. A władze warszawskie? Co robią władze warszawskie? Zamiast walczyć z oszczerstwami i tym samym dawać odpór żydowskim roszczeniom, walczą z polskimi antysemitami. To jest z tymi, którzy roszczeniowców demaskują. Tak jak my to robimy właśnie w tej chwili. W tym miejscu przypomnijmy troszeczkę historii. Otóż Konrad Adenauer I zawarł z Niemcami Konrad Adenauer i Dawid Ben-Gurion, to znaczy kanclerz Niemiec i prezydent Izraela, zawarli tajny układ, zgodnie z którym Niemcy w pełni sfinansowały izraelski program atomowy w wysokości 5 miliardów dolarów. Za taki drogi prezent trzeba się było odwdzięczyć. I w ślad za tym rozpoczęła się akcja ściągania z Niemców odpowiedzialności za Holokaust oraz koordynacja i przerzucania tej odpowiedzialności na Polaków oraz koordynacja niemieckiej i żydowskiej polityki historycznej. Interes Niemiec był jasny. Przerzucenie winy na Polaków, interesem Żydów była kasa. W tym miejscu przypomnijmy, Konrad Adenauer i Dawid Ben-Gurion zawarli tajny układ, zgodnie z którym Niemcy w pełni sfinansowały izraelski program atomowy w wysokości 5 miliardów dolarów. Za taki drogi prezent trzeba się było odwdzięczyć i w ślad za tym rozpoczęła się akcja ściągania z Niemców odpowiedzialności za Holokaust oraz koordynacja niemieckiej i żydowskiej polityki historycznej. Interes Niemców był jasny. Przerzucenie winy na Polaków, interesem Żydów była kasa, czyli grabież mienia Polaków. Stąd paradygmat. Polacy to antysemici, mordercy Żydów i złodzieje mienia żydowskiego, które muszą zwrócić. Stąd słowa herszta szajki roszczeniowców Gideona Taylora, którego czytaliśmy wcześniej i którego zaczytujemy znowuż. W restytucji mienia nie chodzi tylko o pieniądze, ale o opowiedzenie światu na nowo historii II wojny. I stąd jego, znowu cytat Gideona, to, że Polska jest jedynym krajem, który nie dokonał żadnej restytucji, ma związek z narracją o tym, że Polacy byli ofiarami II wojny światowej. I stąd coraz bardziej bezczelne działania żydowskiego młota i niemieckiego kowadła i bezkarne hasanie w Polsce żydowskiej i niemieckiej piątej kolumny trybików w machinie przedsiębiorstwa Holokaust. Pogróżki Gideona Taylora nie pojawiły się przypadkowo. Przewrót polityczny w Warszawie, zwarcie Trumpa z Żydokomuną w Stanach Zjednoczonych oraz coraz bardziej wymyślne i wyrafinowane metody holokaustowe z gangsterów źle Polsce wróżą. I tu troszeczkę historii. Gdy Polska i jej nieszczęsny minister Adam Daniel Rotfeld za pieniądze Sorosa zabrały się za krzewienie demokracji na Białorusi, od tyłu nadeszli nas Judejczykowie. Kiedy rząd Tuska zaangażował się w instalowanie demokracji na Majdanie, to było w 2007 roku, Izba Lordów podejmuje uchwałę, a w niej najbardziej bezczelnym przestępcą jest Polska, która rozsiadła się na własności 3 milionów ofiar nazistów.
Od dnia wybuchu wojny na Ukrainie Żydzi z dnia na dzień zrobili się dla Polski bardzo mili. Znikł temat polskich obozów. Urwały się dywagacje o tym, co Polacy wysysają z mlekiem matki. Sielankę przerwała dziennikarka CNN, pytając prezydenta Dudę, czy polska pomoc dla Ukrainy nie jest próbą naprawienia krzywd polskich obozów koncentracyjnych? I przystąpmy już do konkluzji. Polskiemu mieniu nie zagraża amerykański ambasador, nie zagraża Trump, ale rządzący, który dla przypodobania się Trumpowi gotowi są do największych świństw. Z doświadczenia wiemy, że na polu przymilania się Żydów Tusk i Kaczyński w niczym się nie różnią. Licytują się tylko, kto da Żydom więcej. A co do Tuska, to przypomnijmy, że już nieraz Żydom obiecał zwrot majątków. W marcu 2008 roku na spotkaniu z przedstawicielami organizacji żydowskich w Nowym Jorku zobowiązał się do rozwiązania problemu restytucji mienia żydowskiego poprzez sprzedaż lasów państwowych. W ujawnionych przez WikiLeaks szyfrogramie ambasadora USA w Warszawie ambasador Stanów Zjednoczonych w Warszawie raportował o uzyskanym od premiera Tuska zapewnieniu, że pieniądze na pokrycie kosztów restytucji majątków pożydowskich rząd zamierza zdobyć, sprzedając lasy. To także Tusk próbował w Sejmie tuż przed świętami Bożego Narodzenia Anno Domini 2014 dokonać zmiany konstytucji otwierającej drogę do prywatyzacji lasów państwowych. Ta próba się nie udała, ale będzie podejmowana już wkrótce. Jeszcze jedno. Gdy Jarosław Kaczyński podczas prezentacji raportu o stratach poniesionych przez Polskę podczas wojny złożył deklarację, jeżeli by państwo Izrael było zainteresowane jakimś udziałem w tym przedsięwzięciu, udziałem oczywiście z odpowiednimi skutkami finansowymi, to my jesteśmy na tego rodzaju działania, tego rodzaju rozmowy otwarci. To oczywiście był błąd, bo to był ogromny krok w uznaniu zasadności żydowskich roszczeń, gdyż istotą machinacji żydowskiej jest oficjalne uznanie zasadności roszczeń, a wtedy do uzgodnienia pozostaje tylko ich wielkość. Przez taką ofertę Kaczyński uznał zasadność roszczeń. Ale to mało. Jeruzalem Post natychmiast odwdzięczyła się Kaczyńskiemu. Polskie roszczenia wobec Niemców i propozycja przyłączenia się do nich Izraela to nic innego jak próba dalszego unikania restytucji mienia żydowskiego w Polsce. A Times of Israel pisał: w roszczeniach wobec Niemiec Polska domaga się odszkodowań za Żydów zabitych przez Polaków. W wykazie wsi, w których miały miejsce nazistowskie okrucieństwa, Znalazły się wsie, gdzie miały miejsce polskie pogromy na Żydach, w tym wieś Jedwabne, gdzie ponad 300 Żydów zostało żywcem spalonych przez etnicznych Polaków. Gazeta posiłkowała się przy tej okazji wypowiedzią profesora Jana Grabowskiego, ale nie podała, że naukowe odkrycie profesora sfinansowała Claims Conference, która wymusza na polskim rządzie zwrot mienia pożydowskiego. Tutaj przypomnę Państwu, którzy mnie słuchają, że Claims Conference to jest ta konferencja, to jest ta organizacja, na czele której stoi właśnie cytowany tu wielokrotnie Gideon Taylor, który rozwinął kampanię przeciwko Polsce, mającą na celu zwrot mienia pożydowskiego. Nawiasem mówiąc, jak zatem widać, Niemcy reparacje wypłacają, ale właśnie profesorowi Grabowskiemu, bo finansują jego antypolskie wypowiedzi, które mają na celu wymuszenie na Polaków zwrot mienia pożydowskiego. Claims Conference finansuje także badania innych żydowskich profesorów: Aliny Całej, Jacka Leociaka i Barbary Engelkind, odkrywców takich naukowych odkryć jak Żydom było łatwiej przeżyć w niemieckich obozach koncentracyjnych niż wśród Polaków oraz z 3 milionów polskich Żydów eksterminowanych w Holokauście około 200 tysięcy zostało zamordowanych przez Polaków. Claims Conference, czyli organizacja, na czele której stoi cytowany tutaj Gideon Taylor, finansuje również działalność Forum Dialogu i Otwartej Rzeczpospolitej, które urządzają polowania na polskich antysemitów, czyli na tych, którzy sprzeciwiają się grabieży polskiego mienia. Na pytanie, czy władze polskie zaspokoją żydowskie roszczenia, odpowiedź brzmi tak. Wszystko wskazuje na to, że decyzja już zapadła i utrzymywana jest w tajemnicy. Lekką ręką dali miliardy żydowskim oligarchom na Ukrainie. Dlaczego nie mieliby lekką ręką wypłacić odszkodowań Żydom? Jaka będzie sekwencja wydarzeń i jaki będzie krajobraz po tej rozpoczętej batalii? Kapitulacja bez najmniejszej próby obrony. Potulne i tchórzliwe merdanie ogonkiem. Oblizywanie się po tym, gdy dostaną w pysk. Usprawiedliwianie rabusiów. Pacyfikowanie głosów krytyki.
No i polski rząd jak zwykle uda się in corpore do Jerozolimy i weźmie udział też in corpore w ceremonii zapalenia świec chanukowych już nie w Sejmie, już nie w Belwederze, ale w gmachu Kancelarii Prezesa Rady Ministrów. A po stronie Żydów będzie coraz większa zuchwałość w domaganiu się kolejnych odszkodowań oraz coraz większe upokarzanie Polski. Mamy bezmyślny rząd ślepo wykonujący polecenia z zewnątrz. Mamy nędzne, tchórzliwe elity i notorycznie przegrywające miernoty. Mamy prezydenta, któremu, gdy jakiś mały Żydek zmarszczy czoło, uginają się nogi. Mamy MSZ, który jest Ministerstwem Spraw Obcych, a nie spraw zagranicznych. Mamy wspólnożydowski niemiecki front, który w tej chwili hasa po polskiej scenie politycznej. A może w tym wszystkim chodzi o coś innego? Otóż mówił o tym chiński strateg i tutaj cytuję fragment jego dzieła. Kiedy walczysz z zagranicą, używaj lokalnych przewodników, korzystaj ze współpracy istot najpodlejszych i najbardziej odrażających. Co robić w takiej sytuacji, proszę Państwa? Bo nie wystarczy tylko biadolenie. Dosyć biadolenia. Zamiast odpierać oszczerstwa, atakować. Przypominać, że straty Polski były nie mniejsze od żydowskich podczas wojny, a w majątku większe. Powiedzieć światu, że Niemcy wypłacili odszkodowania wszystkim, tylko nie nam. Zdobywać sojuszników i budować koalicję światową wokół pamięci o zbrodniach na Polakach. Bezustannie kłuć w oczy obrazami zniszczonej Warszawy. Żadnego kajania się. Wstać z ringu, otrzepać się i głośno powiedzieć alleluja, alleluja i do przodu. No i jeszcze jedno, bardzo aktualne i bardzo ważne. Pytać kandydatów na urząd prezydenta, dlaczego żydowskim roszczeniowcom nie mówią głośno nie. I to by, proszę Państwa, było na tyle. I do widzenia, do usłyszenia przy okazji następnego spotkania na tym samym forum. Dziękuję.